Wariaty, zostawiajcie suba, łapkę w górę. Patrzcie, jaki maszkaron tańczy jebany. Zaśpiewaj. Włączyłbyś kurwa głos. Rafon ściśnij tych tępych bakłażanów rzucających faki niczym poranną kupę. Rób swoje, pozdro od Surwi Wormanna i grosik dla ciebie. Dziękuję ci. Maszkaron, to niezłe hajsy. Mam, mam tyle samo, tylko że na mieszkanie i chuj. Żebym nie wydał na mieszkanie, to bym był bogaczem. tysiąc dwieście na chatę, gościu. Chuj, żem wam pokazywał te banknoty, ja pierdolę, jaki idiota. A chuj tam, na chatę to na chatę, wyjebane mam. Zapierdol w nocha, skurwielu. Pierdolnij w ten kinol połamany. Pierdolnij w kinola, ty, many. Jak ty jeszcze cypisa se powinieneś włączyć do tego. Ale chuj, że cię nie słychać. Ale masz kurwa towaru. Po ile masz zawora, gościu? Pozdrawiam twoją starą Rafon Kingę. Aha, to dzięki za donate. Ile masz? Ile masz? Po ile to? No to kurwa, co miałeś? No, pokruszysz na jedynkę i po ile bierzesz? Jak ty miałeś to dla siebie, gościu, to co wyjąłeś z woreczka. Nie, kurwa, no co wyjęłeś? No kurwa, zbite miałeś, tak? Topy. Topy miałeś zbite, kurwa. To, tak. Po pięć dych. No. To ładnie. Ta, a co? I tak od ciebie nie kupię, bo ja nie, bo ja mam wyjebane na ćpunów. Chuj, chuj w dupę ćpunom, wiesz?
<laughs> Widzę, bajerka ułożona, co? Na tłumaczenie się, wariacie. Ale koszulencja jest zegareczek, to chyba się powodzi, co? Hajs też był, to jest z czego reszty wydawać. <laughs> Nieźle. Wiesz, że się wpierdolisz na pewno kiedyś, wiesz o tym. Musisz się z tym liczyć, ty wiesz o tym doskonale, że się wpierdolisz. No to jesteś na fali, ale kiedyś z niej zejdziesz. Siema, pozdrów panków trybę. Pozdrawiam panków trybę, Kopę, Ziola i Kolka. Dzięki. No, najlepiej, nie? To jesteś ma w masce, żebyś nie miał maski, to byśmy o tym nie gadali tu nawet, wiesz o tym. Dopierdol sobie jakąś sumę konkretną, jaką tam masz kurwa wyznaczoną i kończysz. No pewnie. No pewnie, że tak. No widzisz, gościu, i czemu wtedy samochodu nie kupiłeś? Czy ja się napiję? A powiedz szczerze, jak, jak miałeś tyle floty za te, za te wiesz, wiesz za co? I mówisz, że imprezowałeś, nie? Ruchałeś kurwy jak leci, nie? Po cztery dziennie. Ta, no wiem, która. No i co? Nie słychać. A twój? Pierdolisz. <laughs> Były jej liścia zajebać. Jak zwije, zwije robili i przystawiała nosa, było jej po zębach, by się wykruszyły dwie jedynki.
Co ty gadasz? To ładnie. I kto ją rozwiązał? Nie ruchał jej nikt? Syfa roznosi. To chcieli tylko bekę porobić, co? Jak ona Maryja, jak kwaszkil jakiś, kurwa. Co ty gadasz? Wielki łokieć dla Kingi Rafon i widzów, i mokrych cipek. Ełczanin. Dziękuję ci za donata, mordo. Nie mogę dopisać wszystkich donate'ów, bo stream, kurwa, strona się zjebała. Czekaj. Z rurką w chuju i podawali mu penicylinę. Spuch mu chuj, ta? Co ty gadasz? A to czemu, czemu, czemu ona roznosi tego syfa ścipy? Bo co, bo ją ruchają bez kondona, nie? Na zmianę różni ludzie, nie? Za dużo tego. To temu. Nie myją się i ją jebią. Od murzynów. Czat spam, Rafon, pozdrów Mixa i Patryka. Pozdrawiam Patryka. Chowasz? Ku- dobrze zawiązałeś, bo kurwi, co? A poka ten. Masz koks? Drogi? Łokieto dla Julii i Uli i Bartka od Rudego. Pozdrawiamy Rudego. No to ładnie. A ten gościu, a, a masz ochronę taką, że jak ktoś cię chce w pizdę zajebać, to masz typów jakiś? Masz, nie? Bo podlegasz pod kogoś, musisz mieć. Ale co, kozaki jakieś, co? Konkretne pewnie chłopy. Krzywda ci się nie stanie taka od borowików jakiś, co?
To grubo. Rawanek, ty się na chuju znasz i pierdolisz, że niby coś kumasz. Spierdalaj, kurwa, pedale. To ładnie, gościu. To niezły bilony. Same pięćdziesiątki, to chyba dzisiaj miałeś dobry dzień z tym. Z tym, co masz, kurwa, w <laughs> kulę tą. <laughs> To chyba wiadomo, co brali, kurwa, skoro nie ma stówek. Jak ty, gościu, się śmiejesz, jak chuj. To ładnie. Łokieto, trzymaj się, nie ma co. Po chuj żeśmy gadali o tym, ale chuj, tam w sumie masz maskę, wyjebane masz. Czapka, maska i wyjebane, incognito. No. Co jest? Pewnie, że można. Rafonix jeden dwa trzy na Social Clubie, zaprosisz. Ja przyjmę wszystko na wieczór, wszystkie zapra. To trzymaj się. Powodzenia tam, żebyś się nie wpierdolił. Zresztą ty wiesz, co masz robić. Trzymaj się. Siema.